Witam, test przyczepy firmy Sterling Europa. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko rozkładane. Spojrzymy na oświetlenie. Góra również działa. Radyjko. Obok mamy kuchnię, w której trzy palniczki gazowe. Rozłączymy. Jeden elektryczny. 150. O, 149,6. Rozłączymy go. Poniżej grill, który również działa. I piekarnik także. Tutaj mamy iskrownik. Powyżej zlew, woda zimna, woda ciepła. Lodówka, która jest teraz załączona na prąd, czyli na 230. Pokażemy zmrożenie. Minus 14. I teraz tak, lodówka działa w trzech systemach. Teraz mamy na 230. Tu byśmy mieli na podłączenie pod szarej wtyczki i podtrzymanie podczas jazdy. I pozycja trzecia, czyli gaz. Załączamy tutaj i przytrzymujemy pokrętło mniej więcej w połowie. Jak widzimy, wskaźnik idzie na zielone, czyli gaz działa. Tutaj rozłączamy i oczywiście tu. Po drugiej stronie jest piecyk gazowo-elektryczny Trumatic. Teraz na gazie, jak widać, jest płomień. Odpalamy w pozycji trzeciej, wciskając pokrętło i jednocześnie iskrownik. Tutaj mamy rozprowadzenie ciepła, manualne i automatyczne. Potencjometr mocy. Jak wspomniałem, ten piecyk jest też elektryczny i musimy załączyć tutaj włącznik. Przechodzimy na tą stronę i mamy pokrętło 500, 1000 i 2000 W i ustawiamy również temperaturę grzania. Obok jest pokrętło bojlera Trumy gazowy i teraz tak przekręcamy i automatycznie nam zapala. Ustawiam moc grzania. Musimy też pamiętać o zdjęciu klapki na zewnątrz.
Ten boiler również jest na 230. To jest właśnie ten środkowy włącznik. Obok mamy charger, czyli ładowanie akumulatora. Tutaj mamy przełącznik car van i włącznik pomp. Oczywiście zabezpieczenie na 230. Przechodzimy dalej. Tu do góry mamy wentylator. Obroty lewe, obroty prawe, trzystopniowe. Jak widać, działa. W tylnej części przyczepy mamy łóżko rozkładane z nadstawką dla dziecka. I jeszcze przechodzimy do toalety, w której mamy kibelek spłuczka manualna, czyli pompowana, umywalka, woda ciepła, woda zimna i również służy to jako słuchawka prysznicowa. Tutaj mamy ściankę przestawioną. Jak bierzemy prysznic, to otwieramy ją. Dziękuję bardzo.